Jak wiecie, Grinch niesamowicie nie cierpiał świąt, a jeszcze bardziej ktosiów. Według wszystkich trzech filmów to było spowodowane tym, że Grinch miał trzykrotnie za małe serce. No ale czy wy serio taką gadkę kupujecie, że przez to, że miał za małe serce, to ich tak bardzo nie lubiał? Bo jak dla mnie to jest dosyć dziwny powód, żeby kogoś tak bardzo nie cierpieć. I w ogóle czemu Grinch jest jedyną postacią spośród trzech różnych filmów, która za każdym razem wygląda inaczej niż typowy ktoś? Nie mówiąc już o tym, że nawet on żywi się innymi rzeczami i typowe dania ktosiów są dla niego paskudne. W zupełności tak jakby Grinch był całkowicie innym gatunkiem. Oraz jak to wszystko się łączy z zielonym mięsem, które to jadły ktosie w oryginalnej książce. Otóż dzisiaj przychodzę do was ze smutną teorią, która pokaże wam, dlaczego w Ktosiowie nie ma więcej osób pokroju Grincha. I jak to, że Grinch chciał zniszczyć święta, tak naprawdę było jego ostatnim ratunkiem. Tak więc jeszcze zostawcie tutaj świąteczną łapeczkę w górę oraz subika i ruszajmy już do tej teorii. Grinch jest to postać, która w filmach jest przedstawiana jako złoczyńca, który doznaje świątecznego cudu i staje się dobrą postacią, która cieszy się ze świąt. Jednakże wszystkie te trzy filmy opierają się na tej samej książce i w każdym z nich mamy zawarte pewne informacje, które to pokrywają się z informacjami z książki. Otóż zacznijmy sobie całą tą smutną teorię od tego, dlaczego Grinch mieszka na górze, która to znajduje się z dala od Ktosiowa. Otóż według filmów Grinch na niej mieszka, gdyż nie cierpi Ktosiów, gdyż one niesamowicie hałasują.
Hałas, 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 hałas!
Ale czy hałas i niechęć do świąt jest powodem do tego, żeby zamieszkiwać szczyt największej góry, na który to sam szczyt jest mega ciężko się dostać? Otóż nie sądzę, gdyż uważam, że Grinch mieszka na tej górze z powodów bezpieczeństwa, do czego przejdę za chwilę. Od razu na pierwszy rzut oka można zauważyć to, że Grinch wygląda w zupełności inaczej niż ktoś, a odmienność zawsze powoduje u takich ludzi nieco inne spojrzenie na taką osobę, a szczególnie to możemy zobaczyć na podstawie tych nieco starszych pokoleń. I wydaje mi się, że Grinch zamieszkiwał na tej górze po to, żeby jego odmienność nie była widoczna wśród ktosiów. Zresztą w samym filmie mogliśmy to zobaczyć, jak Grinch chodził zamaskowany wśród ktosiów. No chyba że ta odmienność Grincha wynika z tego, że on nie jest ktosiem, a jest zupełnie innym stworzeniem. No bo zwróćcie uwagę choćby na to, że go brzydzi jedzenie ktosiów. Za to uwielbia on jeść śmieci, które to ktosie wyrzucają. I im coś jest bardziej toksyczne, tym bardziej jest to dla niego smaczne. Oprócz tego Grinch w zupełności nie pasuje do ktosiów. Ale nie tylko przez to, że on jest cały owłosiony i zielony, ale choćby dlatego, że one noszą ubrania, a on w zasadzie to ich nie nosi. Oprócz w filmie stworzonym przez Illumination Studios, w którym to zostaje poruszony ten wątek. I Grinch tutaj na gadki zakłada spodnie, które wyglądają dosłownie tak samo jak jego normalne owłosienie, przez co Grinch ewidentnie wyróżnia się na tle innych osób. Poza tym, tak jak mówiłem, on mieszka w samotni na szczycie góry, do której to droga jest niesamowicie niebezpieczna, po to, żeby zniechęcić inne osoby do wejścia na szczyt tej góry. A do tego to z filmu z dwutysięcznego roku dowiadujemy się tego, że ta góra jest śmietnikiem ktosiów. I właśnie ta informacja sprawiła, że ja przestałem w to wierzyć, że Grinch mieszka na śmietniku, bo nie lubi ktosiów oraz świąt i też innych dźwięków, gdyż bardziej sensowne wydaje mi się tutaj być takie wytłumaczenie, że Grinch mieszka na szczycie tej góry, gdyż ona swoją trasą zniechęca do wspinania się na nią, a do tego ona jest jednocześnie śmietnikiem.
Więc nikt normalny by się nie wspinał na tak mega trudną górę, po to żeby dojść do wielkiego śmietnika. Dlatego Grinch mógł się tam czuć nie tyle, że samotny, a co bezpieczny, gdyż nie musiał się o to obawiać, że ktoś go będzie szukać na śmietniku. No dobra, czyli już wiemy, że Grinch w zupełności różni się od Ktosiów, a do tego zamieszkuje możliwe trudne i jednocześnie zniechęcające do siebie miejsce, które to również robi za wysypisko śmieci, czyli w sumie mieszka gdzieś, gdzie nikt by z własnej woli nie poszedł, a tym bardziej by nie chciałby tam zamieszkać. Tylko dlaczego on to robi? Otóż odpowiedź na to pytanie możemy doszukać się w oryginalnej książce doktora Seussa, czyli w tej książce, na której to bazuje Grinch. Otóż z jego książki możemy się dowiedzieć tego, że Ktosie uwielbiały na święta jeść mięso zielonej bestii. A co lepsze, to nawet dostajemy w tej książce rysunek, na którym to możemy zobaczyć Ktosia, który trzyma zielone mięso. Więc chyba nie ma lepszego źródła informacji niż książka, na której podstawie powstały te filmy. No i tutaj mam do was pytanie. Czy znacie w Ktosiowie jakąkolwiek inną zieloną postać, która w całości jest zielona i która mogłaby mieć zielone w sobie mięso? Otóż prawdopodobnie nie znacie innej postaci niż Grinch, która to by mogła pasować do tego opisu. A jak weźmiemy jeszcze pod uwagę ten fakt, że Grinch jest jedynym przedstawicielem swojego gatunku, no to już w ogóle dostajemy tutaj niesamowitą układankę. No bo mamy tutaj Grincha, który żyje w odosobnionym, względnie bezpiecznym miejscu. Do tego oprócz Grincha nie ma tam drugiej takiej postaci jak on. W sensie, że w całym Ktosiowie nie ma takiej drugiej postaci, która by wyglądała jak Grinch. A do tego wszystkiego to Ktosie uwielbiają jeść mięso zielonej bestii. Co to by nam w sumie tłumaczyło to, dlaczego Grinch tak bardzo nie cierpi Ktosiów, gdyż to one są odpowiedzialne za pozbycie się innych osób pokroju Grincha. A samo zachowanie Grincha, które pokazuje nam to, że on czuje się swobodnie, bez żadnych kurtek, czapek i ogólnie ubrań, mogłoby świadczyć o tym, że on w sobie ma pozostałości innej kultury, która to by odpowiadała nam zielonej bestii. No i powiedzmy sobie, że to ma sens. Jednakże jak to się łączy z dalszą częścią opowieści o Grinchu, czyli o tym, że Grinch chciał zniszczyć ktosią gwiazdkę? Otóż zatrzymajmy się na chwilę przy samych Ktosiach, gdyż z filmu z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku możemy się dowiedzieć tego, że Ktosie uwielbiały hałasować i hałas był częścią ich kultury.
Aż tu wnet? Ach, ten hałas, ten hałas, ten hałas.
No i same Ktosie nie dość, że codziennie hałasowały, to dodatkowo w okresie świątecznym ten ich hałas się wzmagał, gdyż one sobie dodatkowo dawały mega głośne prezenty. Natomiast z animacji Horton słyszy Ktosia mogliśmy się dowiedzieć tego, że Ktosie musiały być głośne, żeby przetrwać i zarówno jedna, jak i druga animacja bazują na książkach doktora Seussa, które to ze sobą są połączone. W każdym razie Grinch, który pozbawił Ktosiów ich instrumentów i ogólnie wszystkich głośnych sprzętów, jednocześnie pozbawił Ktosie ich naturalnej ochrony, która pozwalała im przetrwać. Co to też by tłumaczyło, dlaczego Ktosie pod koniec filmu stały w kółku i razem śpiewały, po to, żeby wspólnie wytworzyć w taki sposób jak największy możliwy dźwięk. I to działanie Grincha by idealnie pasowało do dotychczasowych puzli tej całej układanki, gdyż mamy tutaj Ktosie, które to polowały na zieloną bestię pokroju Grincha, więc on, żeby to przetrwać, został schowany w możliwie najbezpieczniejszym miejscu, którym to była najwyższa góra, która jednocześnie była też śmietnikiem. A przez to, że Grinch żywił się śmieciami, mógł to wszystko przetrwać. Jednakże tak jak mówiłem, doskwierała mu samotność, ale nie dlatego, że był on nieco inny niż Ktosie, a dlatego, że wiedział, że on jest ostatnim przedstawicielem jego gatunku.
Więc w ramach pomszczenia innych Grinchów, nasz ostatni Grinch postanowił Ktosiom zabrać jedyną technikę, która pozwalała im przetrwać, a były to ich akustyczne przedmioty, bez których Ktosie by się zawinęły z tego świata. Ale jak to, co powiedziałem przed momentem, łączy się z tym, co widzimy w filmach, czyli że serce Grincha zwiększyło się trzykrotnie, po czym następnie Grinch zaczyna uwielbiać gwiazdkę. Otóż nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale w filmach to wszystko opowiada narrator,
Więc podjął decyzję. Muszę temu wreszcie położyć kres.
czyli osoba, która jest ktosiem. I to właśnie ktoś nam opowiada historię Grincha, więc to, co widzimy w tych filmach, widzimy tak jakby tą historię oczami Ktosiów, a nie oczami Grincha, gdyż to, co my słyszymy, jest zakłamanym przekazem, który jest przekazywany z pokolenia na pokolenie, po to, żeby nie przekazywać tej ponurej historii Ktosiów nowym pokoleniom Ktosiów. Gdyż zwróćcie na to uwagę, że według narratora Grinch na początku był zły z tego powodu, że miał trzykrotnie za małe serce. Jednakże jak już Grinch im oddał te rzeczy, to wtedy magicznie Grinch miał normalne serce, gdyż pokochał święta. A tak naprawdę to ta narracja powinna wyglądać tak, że faktycznie za te rzeczy, które to Ktosie zrobiły innym Grinchom, on postanowił na nich się zrewanżować i zabrać im nie tylko całą gwiazdkę, w czasie której to one były dodatkowo głośne, ale postanowił im zabrać wszystkie elementy umożliwiające im przetrwanie. No i tak jak wspominałem, Ktosie w kółeczku śpiewały, ale wiecznie nie można było śpiewać, gdyż głosy prędzej czy później by im wysiadły. I wtedy Grinch postanowił im zwrócić te wszystkie rzeczy, gdyż stwierdził, że nie zniży się do ich poziomu i nie pozbędzie się wszystkich Ktosiów, jak to było w ich przypadku. I to on chciał być tutaj tą dobrą postacią, a nie Ktosie. Dlatego po oddaniu im tych wszystkich głośnych sprzętów możemy wtedy usłyszeć od narratora, że Grinchowi serce powiększyło się trzykrotnie, gdyż on postanowił się nad nimi zlitować i postanowił, że on nie będzie tego dłużej ciągnąć i chce zerwać z tą przeszłością, która to była smutną przeszłością walki o przetrwanie ludu Grincha i o tym, jak to Grinch postanowił stać się kimś lepszym niż Ktosie. Jednakże jeżeli wam się moja teoria spodobała, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose.